Siemano, z tej strony Dziodu i zapraszam was do obejrzenia nowego odcineczka z Arivi z przebity na Gildię Hall. Ogólnie to spoko się klepało, nie było jakichś większych lagów, hity też w sumie były w porządku, no i ogólnie dzięki za klepę Gildii Hall, bo fajna spoko klepka była. A teraz zapraszam was do oglądania. A, no i trzymajcie, na koniec filmiku będzie konkursik na szóstkę, więc miłego oglądania, elo!
Oh, baby, a triple! Oh, yeah!
Chcę 15, a dali 16 gram. Zawsze na plus, no bo kurwa work mój świat. Goni mnie lej, dlatego jest kurwa stres. Jak zarobię, wypierdolę w jeden dzień. Chcę 15, a dali 16 gram. Zawsze na plus, no bo kurwa work mój świat. Goni mnie lej, dlatego jest kurwa stres. Jak zarobię, wypierdolę w jeden dzień.
997, robię se freestyla. Glock w mojej łapie, a na mnie designa. 997, robię se freestyla. Glock w mojej łapie, a na mnie designa. Robię teraz trap shit! Będziemy bogaci! Pierdolę zasady! Jesteśmy na fali!
Okej, co? Okej, nie, okej, tak, to mój wave, gdzie mój sos? Dawaj sos, ja chcę sos, ty chcesz boss, nie ma boss, nie ma flame, ja jest flame, ona wie, dobrze wie, nowy wave, jadę z tym, jadę z nią i robię trik.
Chcę 15, a dali 16 gram. Zawsze na plus, no bo kurwa work mój świat. Goni mnie lej, dlatego jest kurwa stres. Jak zarobię, wypierdolę w jeden dzień. Chcę 15, a dali 16 gram.
No i na koniec łapcie ten konkursik. Kilof losuje na 25 łapek, więc jak ktoś będzie chciał wygrać, to wystarczy, że zostawi suba, łapę w górę i napisze swój nick w komentarzu. Elo!